Rok temu Robert Lewandowski był bohaterem jednego z najgłośniejszych transferów tamtego okienka. Po ośmiu latach gry w Bayernie Monachium zdecydował się zamienić Bawarię na Katalonię. Był to ostatni moment, by Lewy mógł jeszcze być częścią tak dużego transferu i ostatni, by zamienić Bayern na wciąż topowy klub. Samej Barcelonie ten transfer był niesamowicie potrzebny. Po odejściu Leo Messiego zarząd potrzebował choć na chwilę uspokoić swoich kibiców i dać im gwiazdę światowego formatu. Same przybycie Lewego wyglądało trochę tak, jakby został sprowadzony, by otrzeć łzy po rozejściu, które nigdy tak naprawdę nie powinno nastąpić. Robert trafiał na Camp Nou w bardzo ciężkim momencie, a mimo to udało mu się pomóc Barcelonie w zdobyciu La Liga po czterech latach przerwy. Wielu kibiców ma jednak spory niedosyt, a w tym filmie chciałbym wam przedstawić, czy mają do tego powody. Omówimy, jak dobry był pierwszy sezon Lewego w Barcelonie, przyglądając się wszystkim kluczowym aspektom. Xavi w tym sezonie o Lewandowskim mówił bardzo dumnie. Nazywał go w końcu kapitanem bez opaski, a wiele mediów po odejściu z drużyny dwóch kapitanów typowało Lewandowskiego jako potencjalnego nowego właściciela właśnie tej roli. Nieźle to kontrastuje z głosami dochodzącymi z Polski, ale fakty są takie, że Lewy w Barcelonie posiada prawdziwe cechy przywódcze. Mówi się tak w zasadzie od jego pierwszego dnia. Barcelona dzisiaj to kolonia młodych piłkarzy, a Lewy z nimi ma się bardzo dobrze dogadywać. Szczególnie z dwoma, Pedrim i Gavim. Z tym pierwszym już po kilku meczach udało się wytworzyć mu niesamowitą chemię, a pamiętajmy, że chłopaki grali ze sobą niecały rok, ze sporymi przerwami spowodowanymi kontuzjami Pedriego. Lewandowski w pierwszym sezonie na Camp Nou w czterdziestu sześciu spotkaniach trzydzieści trzy razy pakował piłkę do siatki i osiem razy asystował. Został już przy tym królem strzelców szósty raz pod rząd, wyprzedzając przy tym Karima Benzemę czterema golami. Sporo w tym sukcesie dopomogła mu kontuzja Francuza, bo przez jego kryzys, jaki doznał w środku sezonu, nagroda mogła mu odjechać. Lewy dzięki tym statystykom został drugim najlepszym debiutantem w historii Barcelony, a znalazł się tuż za plecami Samuela Eto'o. Biorąc pod uwagę, jak dużym historycznie klubem jest Barcelona, musicie przyznać, że nie ma się czego wstydzić. Kibice Roberta przywykli do czterdziestu bramek w sezonie, ale zapominają chyba jednak, że to nowy klub, nowi zawodnicy. Grając przez osiem lat w jednych barwach, szczególnie w takim hegemonie, jakim jest Bayern Monachium, dokonać czegoś takiego jest dużo łatwiej niż w ciągle odbudowującej się na nowo Barcelonie. Polski napastnik jest również drugi w historii Barcelony po Brazylijczyku Romario, który został królem strzelców w debiutanckim sezonie. Zdobywając osiem bramek w pierwszych siedmiu meczach zaliczył najlepszy start w całej historii klubu i myślę też, że stąd wielu kibiców mówiło o niedosycie. Po pierwszych meczach mieli prawo myśleć, że Lewy zagwarantuje im w samej lidze ponad trzydzieści bramek, rzeczywistość okazała się jednak trochę mniej kolorowa. Lewandowski znikał w dużych meczach i zarzucali mu to nie tylko kibice Dumy Katalonii, ale i również media. Były momenty, w których podrygał całą drużynę do walki, jak mecz z Interem Mediolan o wyjście z grupy, gdzie w ostatnich minutach spotkania strzelił dwie bramki, ale na ogół w tych większych meczach znikał. Miało to miejsce zarówno w El Clasico, jak i w ostatnich europejskich starciach z Manchesterem United. Należy pamiętać, że kibice w Katalonii, mając Messiego przez tyle lat, byli przyzwyczajeni do gościa, który gdy całej drużyny nie idzie, będzie w stanie drużynę pociągnąć i doprowadzić do zwycięstwa. Lewandowski, gdy przychodzi cięższe starcie, bardzo szybko jest wyłączany, a mocno widoczna jest jego niemoc. Robi on bardzo wiele rzeczy niewidocznych na pierwszy rzut oka. Cofa się po piłkę, rozgrywa, zdobywa przestrzeń, czy daje więcej miejsca swoim kompanom z drużyny. Jednak nie do końca takie jest jego zadanie. W końcu jest napastnikiem i powinien głównie skupiać się na zdobywaniu goli. Mimo to, typowo liczbowo, no i też patrząc na wpływ, jaki Lewy wywołał, myślę, że można nazwać ten sezon w wykonaniu Roberta bardzo dobrym. Ludzie zapominają, że Lewy ma trzydzieści pięć lat, a na boisku Camp Nou był dopiero pierwszy rok. Władze Barcelony zdawali sobie z tego sprawę i dobrze wiedzieli, po co on przychodzi. Miał być gwarancją tych dwudziestu do trzydziestu bramek w sezonie, a wszystko ponad stan było super bonusem. Patrząc na dzisiejszy skład Dumy Katalonii, raczej powinniśmy być zgodni co do tego, że żaden inny piłkarz od Roberta nie był w stanie zdobyć by tyle bramek w tym sezonie. Raczej każdy o zdrowych myślach zdawał sobie sprawę z tego, że Lewandowski sam w pojedynkę nie przywiezie im Ligi Mistrzów. Ten transfer miał też spory wpływ symboliczny i był to znak dla wielu innych wielkich piłkarzy, że w Barcelonie zaczyna tworzyć się fajny projekt i warto być jego częścią. Myślę, że gdyby nie transfer Roberta, raczej Ilkay Gündogan nie spoglądałby w kierunku Barcelony jako miejsce swojej pracy w przyszłym sezonie. Hiszpańskie media bardzo dobrze oceniały pierwszy sezon Lewandowskiego, jak na przykład Sport, dając mu ocenę osiem na dziesięć. Wyżej był tylko Ter Stegen i Araujo, ale dziwić się nie można, bo oni tak naprawdę zdobyli ten tytuł dla Barcelony. Gdyby nie szczelna obrona, mogłoby być naprawdę ciężko. Hiszpańska prasa w kwestii Lewandowskiego jest bardzo spójna. Przyszedł, żeby zdobywać bramki, zdobył króla strzelców, więc swoje zadanie wykonał. Gdyby nie mistrzostwo Hiszpanii, jego pierwszy sezon byłby pewnie oceniany znacznie gorzej, ale dał to, czego od Roberta oczekiwano. Bardzo dużo uwagi zwracają również na jego chemię z młodymi zawodnikami oraz technikę. Dobrze wiemy, że Hiszpanie właśnie na punkcie techniki mają sporego bzika, a Lewy w tym aspekcie jest bardzo dobry. Nie jest magikiem, nie z tej ziemi, ale te umiejętności, które potrzebne są do zdobywania bramek czy efektywnego asystowania, są na niebotycznym poziomie. Hiszpańska prasa na ogół bardzo pozytywnie ocenia pierwszy sezon Lewego i zdaje się, że wyższą ocenę mógłby dostać, gdyby w środku sezonu jego strzelba nagle się nie zacięła. Na pewno odcięcia strzelby tylko swojej chcieliby kibice Bayernu Monachium, bo przecież ich klub bez Lewego miał radzić sobie znacznie lepiej. No właśnie, miał. A wyszło tak, że zostali zniszczeni przez Manchester City, a Bundesligę wygrali tylko i wyłącznie bilansem bramkowym i fatalną postawą drużyny B V B, która tak naprawdę podarowała im ten puchar. Ewidentnie w tym sezonie było widać, jak ważnym elementem drużyny przez te osiem lat był Robert Lewandowski. Bayern wyglądał, jakby został pozbawiony pazura, tak jakby nie było tam nikogo, kto mógłby w jakikolwiek sposób powodować strach u swoich przeciwników. Najskuteczniejszym graczem Monachijczyków był Serge Gnabry, który do bramki rywali trafił zaledwie czternaście razy. Lewy kibiców Bayernu przyzwyczaił do tego, że w swoich ostatnich sezonach notorycznie strzelał około czterdziestu goli, a obecnemu najlepszemu wynikowi w całym klubie sporo brakuje nawet do jego połowy. Wiadomo, że to normalne i nie powinno nikogo dziwić. W końcu Lewy był częścią tej drużyny przez tak długi okres, a pewnie już niebawem znajdą za niego zastępstwo i Bayern wróci do czołówki. Nie zmienia to jednak faktu, że w taki sposób łatwo są obalane te wszystkie głosy, które mówią, że Lewy w Bundeslidze ładował tylko na pustaka, a każdy napastnik Bayernu byłby w stanie wykręcać takie liczby. Różnica między atakiem z Lewandowskim a bez niego to absolutna przepaść. Gdy Bayern sprowadził Mane za trzydzieści pięć milionów funtów z Liverpoolu, Kibice szybko zapomnieli o Robercie, a myśleli, że szybki i techniczny skrzydłowy wywoła więcej impaktu na drużynę niż stary i niepotrzebny Robert Lewandowski. Mane mimo zaskakująco niskiej kwoty jak na to, jak prezentował się w Liverpoolu, stał się niewypałem i zamiast być gwiazdą, szybko błyszczał czymś zupełnie innym. Sadio grał słabo, a na dodatek wdarł się chociażby w bójkę z Leroyem Sané. Obaj piłkarze zawsze sprawiali wrażenie mało konfliktowych, ale w takich momentach właśnie szczególnie wychodzi obraz szatni tej drużyny. Swoją drogą temat Sadio Mane jest naprawdę bardzo ciekawy, więc jeżeli chcecie o nim film, to wiecie, co macie robić. W kryzysie w tym sezonie nie tylko był Bayern, no bo omawiając cały sezon Roberta nie można ominąć momentu tuż po mundialu w Katarze, w którym nie szło mu najlepiej. Lewy mógł strzelić znacznie więcej bramek, ale jego strzelba w pewnym momencie po prostu się zacięła. W czternastu meczach Polak strzelił tylko cztery bramki. W międzyczasie doszedł jeszcze uraz czy czerwona kartka. W tamtym momencie wielu chciało Roberta skreślić, a niektórzy mówili już o dużym niewypale i końcu Lewego. Media i kibice nie pozostawiali na nim suchej nitki, a jego strzelecki kryzys też w pewnym sensie przełożył się na słabszą dyspozycję Barsy, która mogła przez to stracić mistrzostwo. Do dziś tak naprawdę nie wiemy do końca, co było przyczyną jego słabszej dyspozycji. W czasie kryzysu rozważano wiele opcji, od urazów przez problemy psychiczne. Możliwe, że był to po prostu zwykły pech, ale tego kibice nie chcieli do siebie do końca przyjmować, bo przecież właśnie taka niemoc strzelecka Roberta omijała przez całą karierę. Zdarzały się kryzysy, ale nieporównywalnie skalą do tych. Zbiegło się to również w czasie z kontuzją Pedriego, z którym Lewy tworzył niesamowity duet. W tym czasie w ogóle w drużynie Barcelony było całkiem sporo kontuzji i być może właśnie te mocno osamotniły Roberta z przodu, a ten zwyczajnie nie był w stanie za wiele zrobić. Być może Lewy kiedyś powie więcej o tym tajemniczym zacięciu, na razie pozostaje nam tylko i wyłącznie czekać. A jak ten sezon Roberta wypada na tle wszystkich jego poprzednich pierwszych sezonów? Okazuje się, że najlepiej. Mimo nieznajomości ligi, sporego wieku na karku i olbrzymiej presji. Pierwszy sezon w Borussii to powolne przebijanie się do jedenastki, gdzie łapał minuty, a dopiero pod koniec grał pełne mecze i to tylko za sprawą kontuzji ich głównego napastnika. W całym sezonie strzelił osiem bramek i asystował cztery razy w czterdziestu trzech spotkaniach. Te liczby to prawdziwa przepaść względem tego, co mamy teraz, ale żeby też nie było, że powołuje się na liczby z jego pierwszego sezonu tylko z Borussii. W Bayernie pierwszy sezon to siedemnaście bramek i takie same miejsce klasyfikacji Króla Strzelców co Robben. Obaj byli pierwsi. siedemnaście bramek w lidze, którą znał na wylot, a dominacja Bayernu była bardziej niż oczywista. To tylko podbudza jeszcze bardziej nastroje przed nadchodzącym sezonem, no bo co jeśli Robert w pełni złapie tempo? Co jeśli w pełni przyzwyczai się do ligi? Moim zdaniem do końca jego kontraktu w Barcelonie będzie grał na najwyższym poziomie. To typ piłkarza, który nie opiera swojej gry do końca na warunkach fizycznych, a bardzo dużo zyskuje swoją boiskową inteligencją. Przez całą swoją karierę stawiał na zdrowe odżywianie się, siłownię i regenerację. Myślę, że jeżeli tylko będzie chciał, będzie w stanie na spokojnie grać na najwyższym poziomie do czterdziestego roku życia. Gdy popatrzymy na debiutancki sezon z Barcelony i przyrównamy go z Dortmundem czy Monachium, to trzeba stwierdzić, że sezon w Katalonii był bardzo dobry.
Zawsze mógłby być lepszy, ale sam Robert podejrzewam, że ani trochę na niego nie narzeka. Dzięki za oglądanie tego filmu do końca, dajcie koniecznie znać, co o nim myślicie, jak oceniacie miniony sezon Roberta Lewandowskiego, napełnił w pełni wasze apetyty, czy macie lekki niedosyt. Koniecznie piszcie swoje opinie w komentarzu, zapraszam was na Instagrama, na Twittera, wszystkie linki w komentarzu. Dzięki za oglądanie do samego końca, mówił do was Jerzyk, do następnego i siemano.